Witam wszystkich. To jest mechanizm boomboxa G F osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć Sharpa, produkowanego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym osiemdziesiątym jeden. Są teraz boomboxy coraz bardziej popularne, więc przy okazji renowacji tego modelu powiem, jak można odnowić sobie napęd. To jest napęd. Podobny napęd był montowany również, napęd kasety był montowany w osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt pięć. Nie wiem jak z innymi modelami, bo tego jeszcze nie rozpracowałem, a sam posiadam tylko ten jeden model. Po rozkręceniu od razu można zwrócić uwagę na to, że w zasadzie pęknięty był tryb do transmisji napędu do przewijania. Wyglądało to mniej więcej w ten sposób, był po prostu całkowicie składał się z wielu części, po prostu się rozpadł. To jest chyba bardzo częsta, yy, częsta sytuacja, ponieważ można spotkać na Allegro firmy, które dorabiają tego typu elementy. Akurat znalazłem i już zamówiłem, więc za parę dni powinienem mieć nowy czerwony trybik. On był zamontowany tutaj. Do niego była dodatkowo zawleczka, którą się nakłada. Po ściągnięciu możemy, założymy nowy tryb. Faktycznie służył do transmisji przewijania w jedną stronę, w drugą stronę jest ten tryb, a w drugą stronę, czyli w tym przypadku do tyłu, był ten trybik. Więc to już można powiedzieć, że mam zorganizowane. To jest to, co może być uszkodzone, jeżeli nie macie przewijania, szczególnie przewijania do tyłu. Następna sprawa to jest, yy, to jest yy, przekierowanie napędu playa. To jest zde-, to jest zdemontowana, yy, zdemontowany idler, który posiadał yy, gumę, która również jest w stanie agonalnym. Jak widzicie, ona może z daleka nie wygląda tak źle, natomiast w rzeczywistości jest już cała, brudzi generalnie, jest, jest uszkodzona. Ściągnąłem z tego idlera tą gumę i będę ją zamawiał na nową. Do tego do kompletu, do kompletu jest potrzebny również, jest również guma, która tutaj w to miejsce idzie i one ze sobą przy playu się schodzą. Dzięki temu mamy napęd, czyli ten idler wchodzi tutaj, Razem z gumą. O, wyłożę. Wchodzi w ten sposób. I po przyciśnięciu playa, po przyciśnięciu playa napędza kapstan, czyli ten. Co dalej? Tutaj już czekam na te części, więc, więc będzie można zrobić pełny test. Oprócz tego tutaj zdemontowałem już rolkę. Zdemontowałem rolkę dociskową. Ona jest, była tutaj. Chyba w ten sposób była zamontowana. O, dokładnie w ten sposób. Zdemontowałem ją, rolka jest w średnim stanie. Są takie rolki dostępne. Myślę, że najpierw sprawdzę swoją rolkę i zobaczę, jak ona funkcjonuje. Ewentualnie później zamówię. To jest rolka trzynaście, średnica. Wejście w środku fi dwa i szerokość siedem milimetrów. Są dostępne, podobne rolki do wszystkich Sharpów występują. To na pewno jest do zamówienia. Też zobaczymy jeszcze. Czasem możemy przeczyścić papierkiem ściernym trzy tysiące lub półtorej tysiąca, jeżeli, jeżeli ta guma nie jest tragiczna, to możemy wtedy ją przeczyścić. Ale moja już trochę brudzi, więc muszę się zastanowić, czy nie zamówić nowej. Co jeszcze możecie mieć uszkodzone? Ogólnie rzecz biorąc, zdemontujemy teraz kapstan, który w tym przypadku przy tym magnetofonie jest naprawdę niezły. Duży kapstan, ciężki, odlewany, podobnie jak w dekach. To nie jest masuwa jak w niektórych modelach yy, takich yy, kaseciaków. Ja już tutaj mam nowy smar, więc generalnie yy, zobaczymy, jak tutaj wygląda. Więc ten pasek może być uszkodzony. To jest pasek yy, szeroki i do kapstanu, i może być ten pasek też uszkodzony. U mnie te paski nie wyglądają źle. Również to jest element, który służy do przewijania. To też jest idler. Ja przeczyściłem ten idler cały. U mnie jest przeczyszczony, odtłuszczony i zmatowiony papierkiem. Nie widziałem go na internecie, ale ten mój jest całkiem sprawny. Na razie też nie wymieniam pasków. Natomiast w wszystkich tych miejscach, tutaj, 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 do wszystkich przycisków yy, ściągnąłem stary smar, który już był, yy, smar silikonowy, który już był twardy. Yy, zastosowałem smar silikonowy tego typu.
P T F E i silikon. Wszystkie te miejsca oczyściłem za pomocą oczywiście benzyny ekstrakcyjnej i następnie nasmarowałem jeszcze raz. Więc wszystko tutaj chodzi, chodzi naprawdę gładziutko. Tutaj, tutaj, tych miejsc jest naprawdę sporo. Tu pod sprężynami wszędzie. Tutaj na tej listwie. Także ja mam tutaj taką sytuację, że nie muszę wymieniać tych. To nie jest problem z dostępem do tych dwóch pasków. Jest zestaw, który można też kupić. Ja nie miałem tego problemu, bo sobie poradziłem. Tutaj dałem trochę smaru. Sobie poradziłem z tymi paskami, które są. One jeszcze myślę, że pociągną. A jak zobaczę po wymianie idlera, to sprawdzę, czy one się nadają i czy ewentualnie nie trzeba ich wymienić. Więc ja skręcam to z powrotem. A wspominałem wcześniej, że można ściągnąć capstan ze względu na to, że najprawdopodobniej jeżeli macie tą samą sytuację, która była u mnie, czyli był bardzo mocno zniszczony już, on może tak nawet nie wygląda, ale był bardzo zniszczony. On jest zniszczony, bo on po prostu zostawia czarny, czarną smołę. Więc on zostawił, on zostawił czarną smołę na, na yy, kapstanie, który tutaj wystaje, więc musiałem ściągnąć cały kapstan, yy, go odkręcić i przeczyścić. Bardzo dużo czasu mi zajęło, żeby to przeczyścić, ale łącznie musiałem ściągnąć ten element, który jest pod kapstanem. Ten tutaj, on jest przykręcany na dwóch śrubkach. No i przeczyścić to wszystko, tak? Teraz jak wstawię, yy, jak przyjadą mi yy, idlery, no to będę musiał znowu ściągnąć kapstan, może nagram filmik, włożyć ten, tą gumkę tutaj, włożyć tą gumkę nową na ten element, włożyć ten element, no i będzie już wszystko funkcjonowało, więc to działa na zasadzie guma o gumę, tak napędza yy, kapstan. Ogólnie bardzo fajny mechanizm, naprawdę praktycznie bulletproof, bo tu nie ma się co, tu się nie ma co zepsuć. Po nasmarowaniu to myślę, że tutaj powinno to hulać jak nic. Przyciski nagrywania, pauza, przewijanie, przewijanie. Świetny mechanizm. Silnik Sankyo. Tak jak wspominałem wcześniej, ten podobny mechanizm może być montowany w, również w tych seriach tam dziewięćdziesiąt, na pewno osiemdziesiąt, ale to musicie sprawdzić szczegóły. Ja o osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć na internecie nie znalazłem nic, dlatego ten filmik. Postaram się następny filmik nagrać przy montażu już tych elementów, tych części. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, dzięki. Yy, w razie jakichś pytań dajcie kontakt. To mój pierwszy filmik do te, przy tego typu renowacjach. Yy, może będę nagrywał więcej. Na razie pozdrawiam.